No witam Was serdecznie ponownie. Mamy nowy dzionek, chwila przerwy, więc przerobimy temat wynagrodzeń za pracę. Powiem Wam, że zamiast lepiej jest coraz to gorzej. No niestety, wszystko idzie do góry, ceny są różne, a zarobki kierowców są coraz mniejsze. Mogę się pokusić i dać przykłady. Powiedzmy, powiem Wam tak, na Podhalu jest firma X, nie mogę powiedzieć nazwy, ale robią tylko Węgry, Polska. Powiedzmy takie zbliżone kółeczka, aczkolwiek no, przeważnie załadunki mają tam swoje miejscowe. Jeżdżą na Węgry i z powrotem. Wszystko jest obliczone dobrze. Robią około dziesięciu kółek w miesiącu. Za kółeczko jest płatne dziewięćset złotych. Spokojnie robią dziesięć kółek w miesiącu. Macie porównanie, więc wynosi to dziewięć tysięcy na miesiąc. No żadna re- rewelacja, ktoś powie. No ale pan Mariusz, który tam rozmawiałem z nim, jeździ nowiutkim Mercedesem, pięć tysięcy kilometrów, robotę sobie chwali, mówi, zrobi dziesięć kółek, ma spokój. No mówi nieraz jedenaście. W skali miesiąca wam powiem, wychodzi to około jedenastu do dwunastu tysięcy kilometrów. No nie mało, ktoś powie. Momencik, muszę stać na chwilę. No już jest. No ktoś powie, że dwanaście tysięcy nie jest to mało. Ale firma taka już ma prawo się utrzymać na rynku w miarę dobrze. Ale przekładamy to, powiedzmy, na, no i każdy weekend przeważnie są w domu. Przekładajmy to teraz na firmę, powiedzmy, Regesta. No tu już jest różnica. Firma Regesta niestety jest troszeczkę słabsza. Iż gdyż dlaczego? Tam jeżdżą już i Polacy, i Ukraińcy, i inni kierowcy innych narodowości, ale tam jest podstawa plus dieta, czyli dniówka siedemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć euro. Nie wiem, ile kilometrów robią, bo nie chcieli się przyznać, ale średnio tak mówią, że się pogorszyło pięćset dziennie. To nie za dużo kilometrów jest. Ale w rozrachunku ogólnym zarabiają również dziewięć tysięcy.
Przekładamy teraz się na Polskę. Skoro na międzynarodówce jest dziewięć tysięcy, to wcale żadna rewelacja. Powiedzmy teraz, przyrównajmy kraj, gdzie nie wiem, nie wiem pan Adrian ile tam płaci kierowcom, bo nie zaglądam do portfela, ale coś mówi, że około sześciu siedmiu tysięcy. Wydaje mi się, że stawka bardzo dobra. Mało odczuwalne, jeżeli się jeździ po Polsce tylko od poniedziałku do piątku. Wynagrodzenie bardzo dobre. Jeżeli to jest jeszcze stała wypłata, bardzo fajna. Można tylko pozazdrościć, że takie wynagrodzenie jest. Moje wynagrodzenie nie zmieniło się, jest tak jak było sto euro dniówka, aczkolwiek jest różnica na wypłacie. Dlaczego? Bo euro spadło. Jest euro powiedzmy teraz po cztery trzydzieści, więc dniówka wychodzi mi czterysta trzydzieści. Jeżeli euro skoczy do góry, moja dniówka automatycznie też pójdzie do, do góry. Dobrze, nie zajmujmy się teraz jeszcze Polską, porównajmy to powiedzmy do Niemczech. System pracy dwa na jeden, tysiąc siedemset euro. No chyba najbardziej, opo-, przepraszam, dwa na dwa. Dwa tygodnie pracują, dwa tygodnie wolne. No w teorii tylko, bo wiadomo, że dojazdów tego to się nie wlicza. Czyli trzeba liczyć jeszcze plus cztery dni, czyli półtora tygodnia jest wolne, dwa i pół tygodnia jeżdżą. No i tysiąc siedemset euro. Dlaczego tyle i dlaczego tak? Z powodu tego, że w Niemczech nie wchodzą w drugi próg podatkowy, tylko w pierwszy, czternaście procent podatku jest. Jest też jeszcze kwota wolna od podatku, której jeżeli nie przekroczą, to nie ma w ogóle od tych pieniążków podatków. No. No i pokusiłem się sprawdzić niektóre systemy dzwoniąc, bo już oszustwo zaczyna się w momencie reklamy przy drogach. Piszę bardzo fajny billboard, nie w jednym miejscu, tylko w większości. Piszę trzy i pół tysiąca euro kierowca, kategoria C plus E, praca w Niemczech, gwarantujemy. Mówię, no kurczę, trzy i pół tysiąca, no to jest pieniądz godny uwagi. Więc mówię, zweryfikujemy to. Hmm. Pokusiłem się wykonać telefon. No odebrała pani telefon. I co się dzieje? Na początku rozmowy, czego szukam, jakiej pracy, więc powiedziałem, czego szukam. Jaka kategoria, wszystko po kolei. No i co się okazuje?
Vyskúšaj, či chceš aj ty takú limonádu.
Okazuje się, że
Nie? Tym samym
To, co pisze na billboardzie, już nie jest prawdą. Bo zaoferowała mi pracę na budowie, powiedzmy, na wywrotkach,
Na
wynagrodzenie dwa tysiące czterysta euro.
Żebyśmy
Ale mówię, że to mi nie odpowiada, więc mówi, że ma jeszcze jedną specjalną ofertę, specjalnie dla mnie, no za trzy tysiące euro. Mówię, no już coraz lepiej. Ale mówi, że nie może tego trzymać dłużej tej oferty jak trzydzieści dni. Po trzydziestu dniach oferta zrobi się nieaktualna. Więc jest to pośrednictwo, nie jest to bezpośrednio firma niemiecka, czyli pośrednictwo. Pytam, a jak jest zakwaterowanie? No zakwaterowanie teoretycznie jest bezpłatne. Jest prysznic, jest, firma gwarantuje pokoje hotelowe jedno, jednoosobowe i tak dalej. Mówię, no jeżeli tak, no to już, już to nabiera sensu. No ale wiadomo, że ja dzwonię informacyjnie, więc się dopytuję. No i pani mówi, żeby się skontaktować w dniu następnym, bo ja mówię, że muszę się z tematem przespać. No i rozmowa się zakończyła, podziękowałem. No, zweryfikowałem to wszystko, tą firmę, bo przysłała mi jeszcze link na telefon firmy, którą, którą mi za, zaproponowała za to wynagrodzenie trzy tysiące euro. I co się okazuje? Że kierowcy już zweryfikowali tą firmę, która mi polecała tą pracę. I okazuje się, że firma nalicza sobie od dwukrotnej do czterokrotnej wartości za mieszkanie. Mają być pokoje jednoosobowe, są dwuosobowe, trzy. No, warunki mieszkaniowe tragiczne. I to nie jest jeden komentarz kierowców, tylko jest tych komentarzy bardzo dużo. I co jeszcze? Nigdy się podobnież wypłaty nie zgadzają z tym, co oferują, co piszą na umowach. Nie można się nigdzie dodzwonić, zadzwonić, każdy zbywa. Także praca w Niemczech za trzy i pół tysiąca euro, to ja wolę zostać, pić sobie kawkę i zarabiać powiedzmy sto euro dziennie. Niezależnie od kursu, który mam. Bo i tak wiem, że pracodawca zapłaci to, co jest uzgodnione. Idąc gdzie indziej do firmy, trzeba być bardzo ostrożnym, jak się szuka pracy. Nie polecam. Powiem jeszcze w ten sposób, no, firmy, firmy, które płacą powiedzmy przewóz paliw, czyli cysterny, to coś na A D R-ach jest, tam są lepsze pieniążki. No bywają firmy, które lepiej płacą, no ale to jest znowuż skolidowane z tym, że to jest praca cięższa. Nie będę więcej tam prze, prze, przekładał tego, aczkolwiek porównam to znów do przykładowego Kowalskiego, który pracuje w hucie.
Kowalski, no bo jest to jedno z większych, bardziej najpopularniejszych nazwisk. Więc tak, na dzień dzisiejszy w Hucie wynagrodzenie wynosi sześć, sześć i pół tysiąca. Przy czym jest to praca po osiem godzin. Jeżeli ktoś pójdzie na jakieś nadgodziny dwa razy w miesiącu, czyli dwie soboty zahaczy, to jest ponad siedem tysięcy. Gdzie tu w Polsce jako kierowca szukać pracy, jak można na miejscu codziennie zarobić siedem tysięcy, co miesiąc zarobić siedem tysięcy. I co jeszcze jest do tego? Tam jest ubezpieczenie, wszystko podatki od kwoty całkowitej zarobionej. Wiadomo, w transporcie troszeczkę to inaczej się odbywa. No tutaj jednak y, niektórzy muszą się ukrywać, więc mogą to zrobić, bo jest to skuteczne, czyli alimenty, jakieś komorniki za szafę i tak dalej. No jest możliwość jeszcze, więc wykorzystują te luki. Aczkolwiek już jest to coraz mniej preferowane, bo wszystkie wynagrodzenia w całości idą na konto, więc no niestety już się Eldorado kończy. Kończą się różne dziwne jazdy, tachografy niedługo będą nowe wszystkie, więc będzie ciekawie w transporcie. Skończą się jazdy za marne grosze, bo ktoś po prostu, jakaś firma, powiedzmy X, jeździ jak jeździ, wiadomo o co chodzi. Jak to Nygus mówi, jeździ jak jeździ, no a za byle co, żeby tylko przeżyć, ale niższe stawki innym, no bo są zaniżane. A tylko spedycja wie, jakie są naprawdę stawki, jak to jest, jak to jest sprzedawane, przekazywane, no różne dziwne, dziwne, drabiniaste szczebelki się tam zdarzają. No, tak samo porównam jeszcze, bo powiedziałem na Podhalu, porównam jeszcze powiedzmy okolice Łomży. No, tam jeden z moich youtuberów zarabia też pieniążki po Polsce, jeździ od poniedziałku do piątku chłodnią. Średni zarobek jego też jest około siedmiu tysięcy, także niczym to się nie różni. A zszedł z międzynarodówki, bo okazało się, że więcej no, straci na międzynarodówce niż to, co w Polsce zarobi. I tu śpi, powiedzmy, też jeździ od poniedziałku do piątku, nieraz w tygodniu jest w domu, albo przeważnie, bo to jest, zaczyna się jazda w poniedziałek, przez dom przejeżdża, czyli w środku tygodnia też jest, no różnie. Tak wam mogę powiedzieć, no nic się nie zmieniło, oprócz tego, że wszystkie inne wydatki nasze poszły do góry ileś procent, a nasze zarobki niestety stoją jak zwykle w jednym miejscu. No i raczej stać będą jeszcze dłuższy czas. Dobrze, pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do komentarza. Łapka w górę.